Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejną maszynę rolniczą. Tym razem jest to bardzo ładna prasa Claas Variant 260. Stara generacja, ale świetnie działająca. Bardzo dobra. Prasa z 2006 roku. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Prasa w 100% w oryginalnym stanie. Żaden element w prasie nie odnawiany. Ani podbierak, ani tutaj wałek w podbieraczu, ani rotor. Blacha tutaj włożona zamiast płótna. Centralne smarowanie działa, jak widać. Doprowadzone nawet jest do łańcuchów w podbieraczu. Tutaj wszystko w najlepszym porządku. Łańcuchy, zębatki, wszystko jeszcze w bardzo dobrym stanie. Do działania, nie do lepienia, majsterkowania. Opony delikatnie kantami podcięte, jak we większości pras. Na życzenie klienta możemy założyć nowe, jeśli klient chce, żaden problem. Zaprezentowuję na tych oponach, ponieważ są to oryginalne opony tej prasy. Prasa równa, ładna, niepogięta. Podbierak oryginalny, niemalowany, niewyjebany, niepogięty, niezużyty, niewytarty. Ogumienie, jak wspomniałem, gdzieś tu rocznika poszukamy, proszę bardzo. Piąty rok, prasa 2.6. Gdzieś tu tabliczka jest. Wiązanie w prasie jest siatką i sznurkiem. Naprawdę tutaj maszyna w świetnym, świetnym, mega świetnym stanie. Tutaj żmijki w bardzo dobrym stanie, podbieracz niewydarty. Prasa ma około 20 tysięcy bel. Naprawdę wygląda i działa bardzo dobrze. Nic tutaj dodać, nic ująć. Tutaj mamy rocznik 2.6. Odpalamy, pokazujemy, że działa. Prasa w niedużym budżecie. Jednokomorowa, basowa, z mechanicznym regulowaniem średnicy beli od 80 do 160 i z mechaniczną regulacją miękkiego rdzenia. Prosty, łatwy sterownik. Uruchamiamy maszynę. Obroty na 540.
Dobra. Mamy to. Na próbę mamy John Deere'a 6534, bardzo dobry, fajny ciągnik. Podbieracz zapierdala tylko gwizd. Pasy. Jak widać, niektóre pasy mają spinki. Dwa pasy są nowe, widać wymienione. Nic nie działa tutaj niepokojąco. Kupować, próbować i prasować. Podbierak podniesiony ciutem w górę. Dół tutaj stoi. Środek obejrzymy. Blachy niezużyte. Wałek niewydarty. Komora nawet cała niewydarta. Wałek gumowy w bardzo dobrym stanie, nie ma dziur w środku. Wszystko sobie ładnie tutaj cyka. Opuszczamy i prasujemy. Tak ta maszyna wygląda, tak działa. Zapraszam do oględzin i do zakupu prasy. W tygodniu jak zwykle od 8 do 17, a w sobotę od 10 do 14.
Uruchamianie możliwe w tygodniu. Na pewno maszyna jest ładna, niezużyta i dobrze działająca. I co jest wyposażona, jest sprawna. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.